Siema, z tej strony Tomasz. W tym odcinku pokażę Wam, jak wygląda typowy dokument rejestracyjny samochodu w Stanach Zjednoczonych, jak się odnawia taką rejestrację, ile kosztuje taka odnowa w przypadku Tesli i dlaczego tak drogo. Zapraszamy. A więc dokument rejestracyjny samochodu w Stanach Zjednoczonych to jest zwykła, po prostu normalna kartka, którą dostajecie w urzędzie DMV. Urząd DMV jest to urząd, w którym się między innymi załatwia rejestrację, załatwia się prawo jazdy na motor, na samochód, czy załatwia się zmianę adresu. Zobaczcie sobie z bliska, jak teraz taka kartka wygląda. A więc ta karteczka to jest żadna filozofia. Mam nadzieję, że to tutaj widać. Może tak będzie lepiej widać. Podany jest numer identyfikacyjny samochodu, czyli numer VIN, numer stickera, od kiedy do kiedy jest taka rejestracja ważna. Mamy numer rejestracyjny, rocznik samochodu, tutaj jest prawda mój adres, znowu numer rejestracyjny i to są takie nalepki. Te nalepki właśnie, jedna przychodzi, miesiąc przychodzi na lewą stronę tablicy rejestracyjnej, jak jest tutaj pokazane, rok przychodzi z prawej strony. Ten miesiąc to po prostu nam już zawsze zostanie, natomiast rok, co roku będą nam przysyłali kolejny. I to po prostu te nalepki tutaj się po prostu będą cały czas zbierały. Teraz, a więc tak wygląda taka typowa rejestracja. Każdy samochód, czy to jest Honda, Tesla, Mercedes, czy Bugatti, wszystkie mają taką samą po prostu karteczkę. Rejestracja ważna jest na rok, trzeba co rok ją odnawiać. Jeżeli się ma nowe samochody, to nie trzeba robić tak zwanej inspekcji, czyli smog checka. I samochody elektryczne tego też nie mają. Jak się ma samochód spalinowy i to jest samochód starszy, nie wiem, czy ten samochód musi być chyba minimum chyba 4 czy 5-letni, nie jestem pewny, to wtedy taki samochód musi dodatkowo przejść smog check. Smog check polega na tym, że trzeba podjechać do miejsca, gdzie taki proces taki się wykonuje. Polega to na tym, że samochód po prostu dadzą wam na rolki, ten samochód w miejscu się będzie kręcił, zrobią taką inspekcję wizualną, czy tam światła świecą, czy światła stopu się zapalają. Sprawdzą, włożą taką sondę do baku, włożą sondę do wydechu, jaki jest poziom spalin i właśnie poziom spalin to jest to, na co najwięcej ludzi mają starsze samochody, z reguły uwalają. Te katalizatory albo są wymontowane, albo nie działają i jeżeli ten poziom spalin przekroczy jakąś tam pewną wartość, w której po prostu się może zmieścić, to macie taki smog check uwalony. Teraz rejestracja samochodu. Rejestracja samochodu robi się co rok, jak mówiłem. Znowu przysyłają do Was taką karteczkę. Można zrobić to poprzez internet, co ja właśnie teraz zrobiłem. Można to zrobić telefonicznie lub osobiście do urzędu DMV się po prostu wybrać, czy to po prostu wysłać pocztą. I teraz jak taki dokument wygląda?
A więc to jest akurat rejestracja z mojej aktualnej Tesli. Mamy tutaj, prawda, numer VIN, Tesla, to jest symbol Tesli, rok 2020, mamy numery rejestracyjne. Co tutaj te fee jest opisane, więc rejestracja jest 367, fee za tablicę jest 306, potem znowu tam wliczałem 12 dolarów podatku dla jakiegoś tam, dla county. No i wychodzi to razem 685. Teraz macie takie opcje, jeżeli zapłacicie to, jeżeli termin płatności jest do 1.2. Jak to zapłacicie po 1.2, a do 1.12, to już będzie po prostu, już będzie to już drożej, to będzie 736. Jak to zapłacicie między 1.12 a 2.1, to już będzie już znowu więcej, 776. A jak zapłacicie tego to po lutym, po 2 lutego do 4 kwietnia, to już jest 929. I potem taka kwota się już utrzymuje. A więc tak to wygląda tutaj ta karteczka. I teraz pytanie, dlaczego tak drogo? Drogo dlatego, ponieważ jest to Kalifornia, jest to po prostu lewacki stan. No, taka po prostu jest prawda. W innych stanach, znam kumpli, co mają Tesla czy inne samochody w innych stanach, jest to dużo taniej. Kalifornia jest to lewacki stan, drogi jest poziom tutaj życia, wysokie są podatki, dlatego jest tak drogo. Jest to nowy samochód. Ale to jeszcze jest tak, wartość, cena rejestracji samochodu uzależniona jest także od wartości samochodu. Im nowszy, tym droższy mamy samochód, tym ta rejestracja będzie coraz droższa. Jeszcze dodatkowo jak się ma samochód elektryczny, to to jest jeszcze drożej, ponieważ jak się kupuje paliwo, to w każdym paliwie, które wlewacie, są jakieś tam podatki po co wliczone. No, Tesla paliwa nie używa, czy jakiś inny samochód elektryczny, więc nie płacimy takich tutaj innych podatków, które ludzie płacą w paliwie, no to po prostu lewaki muszą po prostu narzucić ten podatek w rejestracji. No i tak oto będę musiał zapłacić, no już zapłaciłem 685 dolarów za roczną rejestrację tego samochodu. Uważam, że i tak warto, wolę jeździć tym samochodem niż spalinowym. Nie ma wymiany oleju, nie trzeba się o nic martwić, żadnego maintenance nie ma, przyjemność z jazdy, bardzo polecam. Taki szybki odcinek, jak wygląda rejestracja, jak się odnawia, ile kosztuje i dlaczego tak drogo. Pozdrawiam.